Siemaneczko, z tej strony mikrodawid D Ż, a dzisiaj oto następny film, następny vlog. Dzisiaj działamy sobie w warzywkach. Zaraz wam pokażę, tutaj trochę posiane jest. Ech, idziemy na kawałek, jesteśmy na kawałku, nie idziemy, jesteśmy na kawałku, gdzie będzie marchew, pietruszka, burak i jeszcze kilka innych warzywek. A zostawiłem ciąg, zaraz wam pokażę sprzęcior. Zaraz wam pokażę sprzęcior, jakim działamy dzisiaj. Znaczy dzisiaj, wczoraj działaliśmy. No jaki sprzęcior mamy? Nabyliśmy, bo to nowy nabytek. O, taki temat mamy. Tutaj ładny. Zobaczcie, to już jest posiane. O, proszę bardzo. Cykfuch. O, taka jest redlinka, ładna. Zobaczcie. Dobra, idziemy do sprzęciku. Pokażę wam ten sprzęcik, co mamy, co kupiliśmy. Co prawda kupiłem go w tamtym roku, byłem pod Gdańskiem po ten sprzęcik. No ale co, co tam pokazywać, tylko z przewozu nie było, nie było sensu nagrywać z samego przewozu. E, więc stwierdziłem, że dopiero nagram wam go, jak e, e, będziemy działać w polu. Będziemy ją robić. No póki co spełnia swoją funkcję, a jak, jak z, dalszym, z, z dalszą eksploatacją to e, się okaże. Mamy ogrodzenie, zrobiliśmy siatką. Drut jeszcze dzisiaj musimy podłączyć. Siateczka, zaraz tata przyjedzie. Pojechał jeszcze do sklepu. Ursusik jak zwykle. O, alternator mi się popsuł. Następny film będzie z wymiany alternatora. Już zamówiłem od Mateo. No i mamy redliniarkę Weremczuk. Proszę bardzo. Tak to wygląda. Weremczuk. O. sto czterdzieści. I do tego sobie dołożyliśmy z tatą, kupiliśmy dodatkowo siewniczki, takie zwykłe e, na szczoteczkowe. Proszę bardzo, na szczoteczki. No i tu sobie ustawiamy na, na tym, na kółku. E, na kółku. Chyba jak to, jak, jak to kółko się nazywa? Nie pamiętam. No i takie coś, taki sprzęcior mamy. Metr czterdzieści roboto, roboczego. Możemy robić na wąskich liniach, tak jak jest teraz. Możemy też zdjąć oto, oto talerze się rozkręca.
I robimy duży zagon, szeroki zagon na sto, tam nie wiem, sto dwadzieścia u góry. Gdzieś będzie miał. Trochę mniej będzie miał. No bo wtedy to przesuwamy tu na brzeg, tam na brzeg i mamy szeroki zagon, ale nie wiem ile, ze sto, sto dwadzieścia może będzie. Może sto dwadzieścia będzie. No powiem wam, że sprzęcior jest konkret, znaczy konkret, no masywna, masywne wykonanie. Ci, co tym, tym temacie się interesują, to wiedzą, że dosyć, no polska firma, dosyć dobra. E, jeszcze mam w planach kupić siewnik, ale punktowy, ale właśnie miałem okazję kupić właśnie tej firmy, ale jej nie wykorzystałem. No trudno. Więc mamy takie siewniki w tym roku. E, mamy tak, masę własną sześćset osiemdziesiąt kilo i rok produkcji mam tu dwunasty rok. I to jest symbol Z P pięćset sześć. Wermauczuk. No, taki temat, nie? E, z tyłu ten wał e, ugniatający redlinę mamy napędzany hydraulicznie. Napędzany hydrauliczny. No i tyle, no co, tyle, tyle mogę chyba powiedzieć o tej maszynie. E, tak o na sucho by można by rzec. O, tata już jedzie. Tak, tata jedzie? No, jedzie tata, zaraz wjeżdżamy i pokażemy, jak to robi. Mamy włączone. Ból jest taki, widzowie. Tak, jedziemy. Ból jest taki, widzowie, że trzeba łazić za tym siewnikiem, bo gdzieś tam jakaś, jakieś coś podejdzie, resztka pożdżiwna podejdzie i trzeba podnieść do góry siewnik. Trzeba pilnować po prostu siewników, nie? No i tak to wygląda, zobaczcie. O, dzisiaj się bardziej kurzy jak wczoraj. To po pierwsze. Nasionka lecą jak leciały. O! Widzieliście, jak się zapchało? Trzeba podnieść ten i odepchać. No i tata kierowcą, a ja zapierdzielam z tyłu za siewnikiem. Wczoraj może byśmy to skończyli siać, ale... Ale... Alternator się ułamał. Nie nagrywałem tego, bo nie było sensu. Szybka akcja, przerobiliśmy tam i już jest alternator. Ale trzeba było zjechać, nie? No i ogrodzenie jeszcze robiliśmy.
No i tutaj ona jest aktywna z przodu, nie? Bo nie mówiłem wam, zobaczcie. Co? No mówię do widzów, jedź! Się przestraszył. Rozpędź ją. O, zobaczcie. Tu taką ilość ziemi przerzuca. O, kamyczek akurat. Ursusikiem jedziemy najwolniejszą trójką. Dlatego, że próbowaliśmy troszkę szybciej jechać jedyneczką. To kurde, no za mało mocy ma. Musiałby być większy traktor. Tak to wygląda, widzowie. Zobaczymy, no, czy to będzie, jakie będą efekty tego, tej naszej pracy. Ale mam nadzieję, że będzie ok. No i tutaj lecą nasionka. Nasionek to chyba nie zobaczycie. Musiałbym się zatrzymać. Ale tak to wygląda. O, kamienie, kamienie napieprzają, to tutaj już... Tutaj śruba nam się wczoraj urwała. No, także widzowie, tak to wygląda. Rozwijamy się pomalutku. Małymi kroczkami. Ale do przodu. O, zapchało się. Tutaj są dwie ręce potrzebne. Dlatego na głowę najchętniej sobie założę osmos. Dobra, muszę założyć. Bo tutaj może się trochę przycinać, bo są resztki takie pożniwne. Trochę się przycina. Czapeczkę założę, bo wczoraj byłem bez czapki. To mi kurde uszy prawie owiało. Trochę mnie bolą. No i tak to wygląda, widzowie. Teraz siejemy marchewkę. O, to jeszcze tu wam nie pokazywałem. O, e, z domieszką pietruszki, <laughs> bo zostało trochę pietruszki. Marchewka. Ehm, No teraz siałem marchewkę na wczesny zbiór. Ona jest dziewięćdziesięciodniowa. Na pęczki będzie. Tyle. Co tu gadać? E, patent mój e, z tym łańcuchy od prasy stare. Najprościej, bo brałem tam takie płaskowniki, mocowałem do góry. Nie zdawało egzaminu. Niestety. No i mamy. Posiane. Jeden przejazd. Cyk, cyk. Do góry. Jazda, następny przejazd, następny i następny. I następny. I tak to wygląda. No i teraz trzeba pilnować, żeby tu się nie zapchało. Tutaj, żeby były te, co leci marchewka, żeby było odepchane. Czekaj chwilę! Poczekaj, muszę odepchać. Bo jak uderzę o ziemię. O, to tutaj właśnie się... O, właśnie tu się przypycha. Okej. Dobrze, już! No i maszyna załączona. Mamy i wałek. I to, i to. Rozpędza. I lecimy z koksem. Zobaczcie. O! Coś tu się przypchało. No i właśnie, dlatego trzeba tutaj być. Trzeba pilnować. No ale wiecie widzowie, nie trzeba tego pchać. Mamy to pierwszy rok tą maszynę, a tak rok w rok się pchało takiego Bonifacego tak zwanego. Jak to było w tamtym roku, widzowie, moi sta stali moje widzowie to pewnie e, pamiętają, jak siałem pietruszkę takim Bonifacym pchanym. No ale teraz już, już jest jakiś do przodu jakoś, no lżej. Lżej jest chodzić na pusto, o tak o tylko i podnieść co jakiś czas, co jakiś czas siewnik, niż e, niż pchać ten siewnik. Chociaż na tej redlinie też już by się dobrze pchało, bo zobaczcie, staję na redlinie i mogę iść po redlinie, nie? Ona się nie rozjeżdża. A jakby był pod siewnik taki ten pchany Bonifacy, to by się jeszcze troszkę szersze redlinie zrobiło i byłoby superancko. Ale nie jest, mamy pod, pod ciągnik zaprzężony siewnik razem z formownicą. Dobra widzowie, kończymy ten Majdan. Posialiśmy, jeszcze tylko tam z tyłu jeden poprzeczniak czy dwa zrobimy. I koniec tego na dzisiaj. Także co? Dzięki, że byliście do końca. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. I co? Siemaneczko i do następnego. Elo, elo!